Znaczenie. Bądź głęboki. Panawa mudra, gest samorealizacji. Jaki jest sens życia, jaki jest sens wszystkich wyzwań, z którymi musimy się zmierzyć i ciosów losu, które raz po raz nas smagają. Uważam, że filozofia jogi pomaga nam w zmierzeniu się z tymi pytaniami. Uczy nas, że możemy nadać sens naszemu życiu, stawiając sobie zadania, które pomagają nam w wewnętrznym rozwoju, mądrości i integralności, a także poprzez modlitwę i medytację, które zbliżają nas do boskości. Z pewnością nigdy nie dotrzemy do sedna tego wszystkiego, ale samo w sobie ma to sens. Połóż kciuki u nasady małych palców, dłonie przed splotem słonecznym i skieruj do przodu, wypowiedz lub zaśpiewaj z zapałem następującą afirmację. Moje życie i wszystko, co robię tu i teraz, jest wyrazem głębszego znaczenia.
Jeśli ten komunikat z Tobą rezonuje, zostaw serduszko, lajka albo swoją obserwację. Czasem jedna reakcja jest jak dotyk. Uruchamia pamięć, emocje, powrót do czegoś naprawdę ważnego. Jeśli czujesz wdzięczność i chcesz postawić mi kawę, link znajdziesz w opisie lub w bio. A jeśli to nie jest tylko jedna karta, ale część większej całości, sięgnij po Arkana jako system duszy, wielkie i małe kody życia. To nie jest podręcznik do wróżenia. To mapa świadomości. Mapa symboli i archetypów, które od dawna w tobie działają, choć nie zawsze potrafisz je nazwać. Arkana nie mówią ci, co masz zrobić. Pokazują, gdzie jesteś, co właśnie budzi się w tobie i jaki kod domaga się zrozumienia. A jeśli czujesz, że chcesz zejść głębiej w swoją historię, zapraszam na prywatny odczyt kart Tarota. Bez scenariusza, bez straszenia. Spokojna rozmowa, karty i światło skierowane dokładnie na ten etap twojej drogi.